No cześć, tutaj Krakoos, witam wszystkich ponownie, bardzo serdecznie. Jadę w kierunku zadania, jakim jest Dniodramat. I później pojadę w ostatnim wyścigu tutaj w Strachowicach. Ale tutaj się odblokowało jakieś yy, zadanie. A tutaj już byłem chyba kiedyś.
Mamy problem!
Hmm. Aha, czyli to zadanie, ale dostać się na górę. Nie wiem, o których nietoperzach on mówi. Żeby dostać się na górę i je ściągnąć. Ale chyba do tego jest potrzebny to takie odblokowanie tego fruwania, które odblokowałem w każdym, w każdym, yy, na każdej mapie, oprócz tej. Na tej mapie nie odblokowałem jeszcze tego fruwania. Co ciekawe. No dobra, skoro nie odblokowałem fruwania i nie mogę ro- robić tego zadania, no to i po prostu bierzemy udział w wyścigu. A nie, mam dwa wyścigi jeszcze. Przekraczanie przepaści i koło zębate. Dobra, to jedziemy do po drodze przekraczanie przepaści.
Chodź się pościgać. Nie będę się.
No idę, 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 idę. Spokojnie. A kto się chce ścigać? Co to w ogóle za y, kierowca jest? Max Szybki. O, okej. Max Szybki. Przekraczanie przepaści. Próbujemy. Podpowiedź. Nie zjeżdżaj z drogi.
Pilne wieści!
Okej.
Max Szybki od zawsze twierdzi, że jego drugie imię to też Szybki, ale dochodzą nas głosy, że ma też drugie, drugie imię. Niebezpiecznie!
Z pewnością jest to niejasne dla niektórych z widzów, którzy, jak ja, urodzili się bez drugiego imienia.
W tej chwili nie jesteśmy w stanie potwierdzić istnienia kolejnych drugich imion. To wiadomość z ostatniej chwili i szczegóły pozostają nieznane.
Więcej wieści o Maxie Szybkim, niebezpiecznie szybkim, po wyścigu.
Okej, czyli to jest Max Szybki. Jak na y, te Strachowice jest to całkiem zwykła postać, zwykły kierowca.
Wzmocnienie do dyspozycji.
Jazda, jazda, jazda!
Okej, wygląda to tak, że wyścig może jakiś trudny nie jest, natomiast jest dosyć długi. I, um,
Wzmocnienie w gotowości.
i jest wiele momentów, w których można popełnić błąd. Nawet jeśli się prowadzi gdzieś tam,
Wszystko robię szybko. Wszystko.
tak jak teraz na przykład, ale to jeszcze jest do wyprostowania. No nie, nie jest do wyprostowania. Nie takie błędy, gdzie się praktycznie y, spada na piątą pozycję.
Zwycięskość!
Ale to też jest jeszcze, powiedzmy jeszcze, bo to pierwsze okrążenie jeszcze jest do ogarnięcia. Natomiast no muszę unikać takich y, sytuacji, bo Max jest naprawdę szybki.
Nie rozpraszaj się!
A teraz ja się siłuję tutaj z y,
Co robi?
drugą pozycją, a tam Max nam
Nie do wiary!
od, odgania.
Pilnuj się!
Jesteś na czele stawki.
No. Byłem na czele stawki, a teraz tak to wygląda właśnie, że nie, już nie jestem.
Zbliżają się kłopoty! No to dajesz!
Hmm. I znowu szósta pozycja.
Jak dla mnie za wolno!
I znowu gonienie Maxa. A on takich błędów nie popełnia. To nie jest, on nie wyjeżdża z trasy. O.
Postaw na maksa.
On nie wyjeżdża tak z trasy. On nie, nie siłuje się z innymi. Yy.
Niesamowite!
Ostatnie okrążenie.
Idealnie! I to się nazywa jazda!
Manewry wymijające.
Uważaj na tyły, dzieciaku!
Jak już mnie wypchnie raz, to jest po prostu katastrofa.
Jesteś na prowadzeniu. Na razie.
A to jeszcze długa droga, to jest jeszcze...
Udało się!
No i tutaj błąd tragiczny.
Nie mam sobie równych.
Praktycznie zwolniłem, ale już jest finish. Hop. I pierwsze miejsce. No, katastrofalny wyścig w moim wykonaniu, jak wiele w poprzednich, ale wygrany. Ewaporator. Taka łódź z dodatkami. Warto ją wziąć sobie do... Nie do serca nawet, tylko wyposażyć, bo ma na pewno jakiś taki dodatek, że poraża innych wrogów. No i dwudziesta trzecia flaga zdobyta po dość przeciętnym wyścigu.
Imponujące. Ta prze...
Zespół wyścigowy rządzi Klockolandią.
Tak, a to za sprawą flag z szachownicą. Jeśli chcesz wziąć udział w wyścigu na arenie Wielkiego Klocka w Strachowicach, potrzebujemy ich więcej.
Ok, mamy na mapie jeszcze jeden wyścig, którym jest koło zębate. Już się tam od razu udaję. Przyspieszamy. Nie ma żadnych jakichś większych wyzna- wyzwań w okolicy. W sumie większość już zrobiłem.
Co tam, balangowicze? Piu, piu, piu!
I
Tu baron von Ross. Po wyścigu zapraszam wszystkich do zamku na małą imprezkę.
Baron Van Rose jest tutaj. O, jest jakiś wielki marsz dyń. To znaczy, że tutaj w tej okolicy nie byłem jeszcze.
Jedyny problem to, że jakoś nie mogę znaleźć swoich skrzydłowych, a są mi potrzebni.
A muszę w ogóle...
Pomożecie mi z tym?
O.
Potem się pościgamy i nawet załatwię wam taki wypasiony zestaw odrzutowy.
To już dwa się pojawiły.
O, a co do skrzydłowych, to tak dosłownie to nie toperze. To nie problem, nie? To narazka!
Wiecie, że zawsze chętnie zgarnę zestaw odrzutowy.
O. Okej. Kilka wy-, y, tutaj jest...
Nietoperze? To osobliwe zadanie, ale ktoś musi to zrobić. Oznaczyłem prośbę barona na mapie.
Aha. Czyli...
Czy to trawa? Musimy wykonać to zadanie, zanim yy, weźmiemy udział w wyścigu. Znowu pojawiła się kłódka tutaj. Ale to w takim razie, yy, zanim to zrobię, zrobię to w następnym odcinku, a w tym jeszcze zrobię te kilka wyzwań, które się tutaj pojawiły w okolicy, w której yy, po prostu nie byłem wcześniej. Co to jest? Ratuj się kto może. Odjedź tak daleko, jak się tylko da, unikając przy tym ducha. Trzeba tutaj yy, jak najdalej. Już mam ponad tysiąc metrów. No i tutaj mam srebrny medal. tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem metrów. Czyli po prostu trzeba... Ojej! tysiąc dwudziestu paru metrów mi brak... zabrakło. dwudziestu trzech, dwudziestu dwóch. Spróbuję jeszcze raz. Bo tutaj trzeba się postarać jednak no, jechać zamiast płynąć, bo chyba y, jeżdżenie jest dużo... Co? tysiąc dwieście. Tutaj skrócik i skrócik.
No jednak srebro. Dobra, zostanę przy tym srebrze. Chociaż byłem bardzo blisko złota. I tak, tutaj mam jeszcze wielki marsz dyń. Teraz mam kawał drogi, żeby tam wrócić. Ale bardzo podoba mi się to y, poprzednie wyzwanie, to wydarzenie, żeby jak najdalej uciec od ducha. Znaleźć taki skrót przez te ym, z góry, żeby zeskoczyć. Zamiast jechać po drodze. Na pierwszych parę razy próbowałem jechać po drodze, a tu nie o to chodziło. Tu chodziło o to, żeby się jak najbardziej oddalić od miejsca startu. Dobra, co to jest? Dostarcz... Co, co to oznacza? Dostarczyć, ok. Aha, czyli, czyli standard, to co już robiliśmy. Gdzie ta dynia jest? A, tu jest dynia. Tędy nie. Dobra. Gdzie ja mam? Okej, ładnie się toczy. A. Którędy najlepiej trzeba znaleźć jakiś... Wygląda jak pomarańcza. Taka mandarynka. O, złoto! Za pierwszym razem. Hm, ciekawe. czterdzieści cztery sekundy. Bardzo fajnie. A myślałem, że mi źle idzie. Tak, tak. A to wystarczy znaleźć e, odpowiednią drogę i jest, jest ok. O, kolejne wyzwanie się pojawiło. Traf środek tarczy. O, to jedno z moich ulubionych wyzwań. Będę musiał skoczyć i trafić. Jak to jest? Tak, dobrze wymierzyć skok i trafić w dziesiątkę. Już, już miałem jedno wyzwanie. To musia, muszę przyznać, należało do jednych z, z moich ulubionych. Okej. O, srebrny za pierwszym razem. Mm. Ach, teraz brązowy. Dobra. Znowu brązowy, okej. U. Nie.
Niestety korygowanie w locie jest bardzo... No tak. W połowie wyzwania awans y, otrzymałem i zresetowało mi to. Muszę zacząć jeszcze raz. Fajnie jest mieć awans, ale nie przeszkodziło mi to w moich, moich staraniach. Nie. Dobrze. A. I jest! Trzeba tak lekko przyspieszyć na początku, jeśli ktoś chce to zrobić, i... ale tylko lekko. Później w locie wycelować i podskok już uruchomić w końcowej fazie lotu. Muszę, o właśnie, na przykład tutaj jest wyzwanie, do którego potrzebuję nietoperzowy zestaw odrzutowy. To jest to, co muszę zdobyć w którymś z zadań. Ale to jest zablokowane na razie. Ale tu mam jeszcze jedno. Starachowickie bobsleje. Aż boję się sprawdzić, na czym to polega. Mam nadzieję, że nie będzie nic związanego z driftem. Gdzie to? Aha, tutaj. Na czym to polega? Dużo skacz i dopalaj. No i po, kolejny raz wpadłem tutaj z boku. Jest mega trudny zakręt tam w pewnym momencie. Ten zakręt jest Kluczowy. Ale jest złoto. Tutaj na... kluczowy jest właśnie ten zakręt. Tam bardzo często wypadałem z trasy. A teraz mi się udało, mimo że gdzieś tam utknąłem po drodze, udało mi się zdobyć złoto. Więc jest, jest super. Kolejny złoty medal. Dosyć sporo złotych medali mam tutaj w Strachowicach. Jak na mnie to jest całkiem niespodziewane. No ale dobra. Yy, czyli tak, lot nietoperza nie mogę zrobić. W następnym odcinku by, yy, zrobimy to zadanie. Yy, czy to trawa nietoperz. I to nam odblokuje wyścig koło zębate. Dobra, także dzięki za oglądanie tego odcinka, w którym zro- y, zrobiliśmy jeden wyścig i przejechałem, yy, przejechałem jeden wyścig. Wygrałem go i kilka zadań. Jak widzicie, bardzo złoto zrobiło się w tej okolicy. W najgorszym, najgorszym razie s-, bardzo srebrnie. Ale przewaga jest złotych medali, więc z dumą wracam do Strachowic. Dobra, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich jeszcze raz. Do zobaczenia. Cześć.